Siemanko, tutaj Piter sto czterdzieści sześć i w tym wideo chciałbym zrobić farmę melonów i dyń, tak? To w sumie tej e, konstrukcji sam nie wymyśliłem, bo znalazłem to gdzieś kiedyś na YouTube, ale teraz w tym momencie nie mogę znaleźć, więc chciałbym zrobić sobie taki zapis z własnym wideo i przy okazji pokazać wam, jak się to robi. W ogóle ogólnie jak to działa, nie? To zaraz wam pokażę. E, weźmiemy sobie melona. E, zobaczcie, jak urośnie wam ten arbuz, zostanie automatycznie zepchany do lejków i z lejków oczywiście e, będzie to zbierało się w skrzynce. Hmm. Jak to zrobić? E, czekaj, wezmę najpierw sobie skrzynkę, którą sobie tak umieszczę. No dobra, niech będzie w tym kierunku. <clears throat> Teraz wezmę sobie lejek. W ogóle tam ta konstrukcja jest bardzo kosztowna, jeśli chodzi o żelazo, o lejki, bo trzeba trochę dużo lejków. Kładziemy na tą skrzynkę ten lejek. Opieramy o ten lejek kolejne dwa, tutaj w tą stronę znowu dwa i tworzymy taki oto kwadrat trzy na trzy z lejków. E, teraz weźmiemy ziemię, położymy ją tutaj z każdej strony. Tutaj trochę kiepsko z tą y, skrzynką, bo nie będzie można jej otworzyć, także ją na chwilę skasuję. Y, dobra, położyliśmy tutaj tak ziemię. Teraz weźmiecie sobie jakikolwiek blok ozdobny. Nie musi to być kwarc, który mam w tym momencie. Robimy coś takiego. Dobra, jeszcze tutaj. Zaraz pokażę. Dobra, takie coś robimy. Weźmiemy teraz wodę. Lejemy tutaj wodę wszędzie. To oto kwadraciki. Teraz na pośrodku tego kwadratu na ten lejek kładziemy pochodnię czerwoną, przytrzymując shift oczywiście i także przytrzymując shift kładziemy przekaźniki kierujące się w stronę wody. Teraz y, bierzemy lepkie pistony, kładziemy ją, je tak o tutaj, powiedzmy na tym czubku tego czegoś, kierujący się teraz w naszą stronę, jeżeli stoimy na tych lejkach. Tu kładziemy szkło, chociaż to także nie musi być szkło, to może być dowolny blok, jaki wam się podoba. Yy.
Teraz tak. Co dalej? Na to kładziemy dwa bloki. Trochę zlagowało, ale to szczegół. Teraz co tu mi jeszcze potrzeba? To mi potrzeba. Nie to. Nie sticky piston, tylko dropper. Kładziemy je tak, aby on kierował się do góry. Do droppera wkładamy już po jednym itemie. To nie musi być akurat melon, tak jakoś miałem w eku, to go wziąłem. Eee, teraz tak. Tutaj kładziemy komparator i jeden redstone. To powtarzamy to tak naokoło. No, te skakanie mi nie wychodzi. Eee, z lataniem trochę lepiej. No i na to z kolei kładziemy jeden lejek. Tutaj oczywiście ja wziąłem dla oświetlenia glowstone, chociaż to też nie musi być akurat glowstone. Przytrzymujecie shift i kładziecie tutaj dowolny blok. Ja to tylko wziąłem dla światła. Możecie także dać szkło albo cokolwiek innego, co wam się podoba. A, teraz tak. Weźmiemy sobie tutaj motykę. W tych miejscach uprawiamy pole. <clears throat> Weźmiemy tako melony, czyli te arbuzy i na przykład te dynie, tak? To weźmiemy raz, dwa, trzy, cztery tego i raz, dwa, trzy, cztery tego. Także po tej stronie będą rosły nam arbuzy, a po tej stronie dynie. Wezmę to, yy, trochę przyspieszę mączką. Może w czasie budowy, jak zanim to skończę, urośnie już nam coś i wleci do skrzynki. No i to by było w sumie na tyle, nie? Tak to, to wygląda. Teraz jakby wezmę sobie melona. Dobra, ale teraz która strona była którą? Ale to i tak w sumie nie ma różnicy. Zobaczcie, tutaj jak postawię tego melona, on zostanie automatycznie zepchany. Tak samo z tej strony. Jakby to był y, Dynia jakby to była, to też by została zepchana. No i to by było na tyle. Jest też możliwość robienia tego piętrowego, nie? To także niestety kosztuje nieco więcej lejków. Wybieracie sobie dowolny tutaj róg i kładziecie pięć lejków do góry. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Co nie? I do tego lejka robicie znowu tak samo jak na dole. Czyli kolejny kwadrat tworzycie. Teraz ponownie bierzemy dirt, tą ziemię. Robicie to ponownie naokoło wszystko. Eee, teraz tak, tutaj była ta świeczka, tutaj były te przekaźniki idące w tą stronę. Teraz ten dowolny blok, patrzcie tutaj, tu będzie się lała woda, nie? To właśnie trzeba tak zrobić, aby nie zleciało nam to na ten komparator. To zrobicie sobie tak o. Przytrzymujecie też shifta, kładziecie blok na komparator i tak otaczacie to, aby powstała wam, powstało wam to, to takie korytko na wodę. Ups, trochę przydużo. Zobaczymy, jak zrobię tak. No też mogę. Z tej strony. Teraz tu wylejemy tą wodę. Teraz już mogę w sumie to zaorać te pole. No i posadzimy. Akurat teraz wybiorę sobie wszystkie te dynie. Lubię placki dyniowe. Dobra, co teraz nam potrzebne? Te sticky pistons, czyli klejące tłoki. E, tutaj gdzieś szkło miałem, żeby nam to ładnie spychało. E, teraz tutaj dowolny blok. E, teraz było nie dispenser, tylko dropper. Chyba był podajnik, jak się nie mylę. Ja to zawsze mylę z tym dispenser i dropper, podajnik, dozownik. Myli mi się to zawsze. Eee, Czekaj, gdzieś tu glowstone był. Pamiętajcie, tutaj do tego wkładamy zawsze po jednym bloku, obojętnie jakim.
Teraz znowu na to lejek. A, co jeszcze jest też dobre? Ja bym radził wam przykryć jeszcze te lejki, bo czasami y, potwory się respią i cokolwiek zleci, wtedy zbuguje i wtedy wam y, to nie będzie działać za bardzo. Czyli się zbuguje, to będzie na przykład otwarte. O, patrzcie, czekaj, coś tu zapomniałem. A, dobra, komparatory jeszcze i ten. Ślepy, ślepy jestem. Patrzę, czemu to nie działa. No to musimy jeszcze dać komparator i trochę redstone'a. Dobra, chyba teraz wszędzie jest. Sprawdzimy, czy to już działa. Tutaj działa, tutaj działa i tutaj także. No i to by było na tyle. I to można tak budować aż do limitu wysokości mapy. I wtedy macie bardzo wielką produkcję melonów albo tych dyń. Arbuzów albo dyń. No. No. I w razie pytań to piszcie. Pomogę wam. Nawet z budową, jeżeli nie ogarniecie. No, no to siema.